Moim ulubionym zimowym koktajlem jest rozgrzewający Hot Tennessee Toddy. Do szklanki z uchem wlewam troszeczkę wrzątku, około 20 ml soku z cytryny, łyżkę miodu i 40 ml Jack Daniel's Tennessee Honey. Wszystko dokładnie mieszam. Dopełniam wrzątkiem i dekoruję laską cynamonu. I bardzo proszę, mój rozgrzewający zimowy Hot Tennessee Toddy jest gotowy. Bawcie się dobrze, rozgrzewajcie, no ale nie przesadzajcie.